Yo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam historię usuniętego ptaka z Angry Birds, bądź też zapomnianego, jak to woli, a dokładniej ptaka w sumie, który, że tak powiem, miał wejść do gry, ale nie wszedł. Ale dobra, już nie przedłużam, jak chcecie, możecie zostawić suba, łapkę w górę, no i przejdźmy do tematu. A więc, o co chodzi z tym ptakiem? Jego nazwą była to bombą. Jakby miał taki ptak generalnie wejść. No, po pierwsze, teraz na ekranie wyświetla wam się jego wygląd. No jest to taka kuzyn bomby, że tak powiem. No i generalnie, skąd wiem, że nazywa się on na przykład bombą? No bo w Angry Birds Trilogy w plikach gry został znaleziony plik o nazwie bird podłoga bombom podłoga 1. Tak, dokładnie tak, tak to było. Taki plik został znaleziony. No i tak to właśnie wygląda. Teraz przedstawię wam, jak mogłaby wyglądać jego moc. No tutaj macie taką, że tak powiem, grafikę. Teraz wam się wyświetla. No i generalnie fajna by była ta moc. No i nawet spoko, tylko że właśnie, dlaczego oni tego ptaka nie dodali? No więc właśnie mam taką teorię. Też ona dotyczy tej mocy w pewien sposób, nie? No bo każdy ptak miał swoją unikatową moc, że tak powiem, nie? A on jako jedyny ma połączenie dwóch innych mocy. Tak? Wiadomo. No i jak dla mnie jakoś połączenie dwóch innych mocy to jest po prostu niezbyt dobra rzecz. Plus jeszcze zwróćcie uwagę, jaki on by był potężny. Tak jakby bomba, tylko że trzy bomby, nie? <laughs> Jakby trzy wybuchy, więc może mogli go znerfić i dodać, no ale ewidentnie po prostu chcieli to zrobić inaczej, no i ptak się nigdy nie pojawił. Nic więcej o nim nie wiadomo w zasadzie, tylko że niektórym udało się nim zagrać. A to była historia usuniętego ptaka Bomboma. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Żegnam się z wami. Cześć!